Jesteś dyrektorem lub nauczycielem w przedszkolu? Szukasz wygodnego i intuicyjnego narzędzia do zarządzania przedszkolem i planowania pracy? E-kids został stworzony z myślą właśnie o Tobie. E-kids to nowoczesna platforma ułatwiająca zarządzanie placówką przedszkolną. Z dziennikiem E-kids koordynacja pracy w przedszkolu staje się prosta i przyjemna. Z E-kids masz pełną kontrolę nad funkcjonowaniem przedszkola. Jesteś na bieżąco ze sprawami administracyjnymi i zadaniami realizowanymi w przedszkolu, więc możesz skupić się na kreatywnej części pracy. Dziennik umożliwia między innymi tworzenie baz grup przedszkolnych, dzieci oraz nauczycieli, wpisywanie obecności i zastępstw, sporządzanie wpisów w dziennikach oraz planowanie całych dni pracy. Jako użytkownik dziennika możesz z łatwością dodawać, modyfikować i usuwać dane dzieci i grup. Masz dostęp do dzienników grup przedszkolnych i możesz zaplanować swój dzień pracy, tworząc wpisy w dziennikach. Możesz utworzyć tradycyjny dziennik lub dziennik do zajęć dodatkowych czy też indywidualnych. Możesz także wpisywać obecności dzieci oraz wprowadzać dane rodziców i osób upoważnionych do odbioru. E-kids to także stałe wsparcie opiekuna oraz bezpłatne szkolenia techniczne. Opiekun jest otwarty na wszelkie Twoje sugestie związane z usprawnianiem pracy z dziennikiem. Jesteśmy tu dla Ciebie i tworzymy produkt dla Ciebie. Dołączając do społeczności użytkowników dziennika E-kids na Facebooku, możesz dzielić się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w pracy z dziennikiem oraz czerpać inspiracje od innych kreatywnych nauczycieli i dyrektorów z całej Polski.